Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku gra szósta bierze od wydawnictwa G trzy Poland. Gra planszowa tym razem. Autor Wolfgang Kramer stworzył karcianą grę Szósta bierze. Tym razem autor przeniósł tą grę na planszę, co spowodowało, że autor mógł nieźle tutaj nakombinować. Zapraszam więc Was do materiału, zobaczcie, co tam autor powyczyniał, no i za chwilę kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam serdecznie. Czas omówić zasady gry Szósta bierze gra planszowa. Jak widzicie, przed Wami rozłożona plansza w wersji podstawowej. Oczywiście mamy jeszcze planszę w wersji rozszerzonej, za chwilę Wam ją pokażę. Każdy z graczy wybiera swój kolor, otrzymuje takie oto zasłonki oraz po jednym z znaczników, który umieszcza na torze punktacji zero. Jak widzicie, plansza posiada dwa tory z punktami dodatnimi i ujemnymi, więc gracze mogą posiadać w tej grze ujemne punkty. Następnie spośród wszystkich dostępnych płytek każdy z graczy losuje dwanaście i umieszcza odkryte za swoimi zasłonkami. Pozostałe, z pozostałych płytek losujemy cztery i umieszczamy je na początkowych czterech rzędach. Teraz gracze gotowi są do gry. Jeżeli gramy w wariancie z kartami szczęścia, również obok planszy umieszczamy karty szczęścia dwóch rodzajów, o tych za chwilę Wam powiem. Runda polega na tym, że graczy z graczy wybiera jedną ze swoich płytek za zasłonki i kładzie ją zakrytą przed swoją zasłonką. Kiedy każdy z graczy to zrobi, na cztery odkrywamy te płytki i gracze sprawdzają, który z graczy zagrał płytkę o najniższej wartości i ten gracz zaczyna. Później zgodnie z zagranymi wartościami gracze zagrywają swoje płytki. Płytki zagrywamy do akty- aktywnych rzędów, w którym leżą już jakieś płytki. Musimy zachować takie oto zasady, że każda następna płytka musi być o rosnącej wartości, a dołożona płytka musi być również najniższa różnica. Czyli grając, gracz zagrywał, zagrał szóstkę, więc zagrywa ją do tego rzędu. Kolejny gracz zagrał dwudziestkę dwadzieścia pięć, więc najmniejsza różnica będzie w tym oto rzędzie. Ostatni gracz zagrał sześćdziesiąt osiem, więc będzie to ten oto rząd. Jak zauważyliście, na planszy mamy różne e, pola z różnymi ikonami. Te pola będą informowały nas o różnych rzeczach, które się będą działy. W momencie, gdy któryś z graczy dołoży płytkę na taką, na takie pole z krową, z narysowaną zieloną krową z plusikiem, wtedy gracz otrzyma tyle punktów, ile byczych głów jest na tej właśnie zagranej płytce. To samo tyczy się, jeżeli zagramy na czerwonej głowie z minusem, wtedy gracz otrzyma tyle minusowych punkt, punktów. Jeżeli są dwie bycze głowy, mnożymy liczbę głów na tej oto płytce. Mamy pola, które dają nam po prostu punkty zwycięstwa, ewentualnie je zabierają. Niektóre pola, jeżeli dokładamy, będzie ten rząd aktywny i te wszystkie pola będą e, odkryte, wtedy gracze będą zagrywali nie jedną płytkę, a dwie płytki w swojej rundzie i będą je również musieli odpowiednio zagrać. Co się stanie, jeżeli któryś z graczy dołoży e, płytkę na te czerwone pole? Wtedy gracz musi zebrać wszystkie, wszystkie płytki, które się znalazły w tym rzędzie przed zagraną płytką. Otrzymuje tyle ujemnych punktów, ile jest byczych głów, a płytka, która została zagrana, wędruje do kolejnego wolnego rzędu na dole. I ten rząd zostaje, staje się aktywny i tu znów gracze mogą te płytki zagrywać. Jeżeli gracz otrzymuje ujemne punkty i gramy z kartami szczęścia, gracz przekroczy tą ikonkę z koniczyną, bądź się na nią ustanie, otrzymuje kartę szczęścia i gracz wybiera, którą kartę chce do, za, dobrać. Te karty szczęścia można zagrywać podczas e, na przykład dokładania płytki, po prostu otrzymamy dodatkowe pięć punktów. Ta płytka, ta karta z kolei chroni nas przed tym, że w momencie, kiedy zbieramy rząd, możemy się troszeczkę ochronić i zmniejszyć, zniwelować e, ujemne punkty ze zebranych płytek. Gramy do momentu, kiedy wszystkie płytki zostaną zagrane przez graczy. Wtedy sprawdzamy, który z graczy jest najdalej na torze. Wtedy ten gracz wygrywa grę. Dobrze, moi drodzy, teraz jeszcze kilka słów na temat gry zaawansowanej. Jak widzicie, plansza nam się troszeczkę zmienia. Mamy e, inne te tory, więcej symboli pojawia się na naszych e, miejscach na płytki, jak również dochodzą nowe karty, jak karty akcji. Każdy z graczy otrzyma takie dwie karty na początku gry. Tych akcji są, te akcje są różne, za chwilę Wam o nich powiem. E, przygotowanie również jest podobne, każdy z graczy bierze dwanaście płytek. Umieszczamy również startowe rzędy na tych e, płytki na startowych rzędach, w tym, że jeszcze mamy tutaj w pobliżu płytki do dobierania e, i jak widzicie na e, punktach dodatnich nie mamy e, tych koniczynek. E, Każdy z graczy, tak jak w standardowej rozgrywce, wykłada po jednej płytce, odkrywamy i sprawdzamy, który z graczy ma najniższą wartość, ten gracz zaczyna i tak dalej, i tak dalej. Ale co się dzieje? Jak widzicie, mamy różne pola.
które tutaj się znajdują. I na przykład mamy nowe pole, kiedy tu zagramy płytkę, możemy dobrać kolejną płytkę, możemy dobrać kartę akcji, którą zbierzemy na rękę i będziemy mogli ją zagrywać w momencie zagrywania płytek. I jakie to są akcje? Na przykład mamy akcję, która pozwala nam na przykład zagrać płytkę na początek rzędu, jeżeli oczywiście spełniamy warunek, że ona będzie najniższa, niższa niż ta pierwsza i możemy po prostu przesunąć rząd i wstawić ją na początek. Mamy również akcję, która pozwala nam zagrać stop, czyli blokujemy jakiś rząd i do tego rzędu nie będziemy po prostu mogli zagrywać kart przez jakiś czas. Mamy możliwość również zagrać kartę, która pozwala nam zamienić zagraną płytkę. Jeżeli zauważymy, że nasza płytka jest nieciekawa yy, i zagramy ją na przykład ostatni, możemy zagrać taką kartę i wymienić tą właśnie, którą posiadamy za zasłonką, na tą, którą zagraliśmy. Mamy możliwość również zagrania takiej oto karty, która pozwala nam dobrać dwie karty, zagrać dwie płytki, przepraszam, w, w swoim ruchu. I mamy jeszcze kartę, która pozwala nam na przykład zagrać taką kartę, czyli ominąć jedno pole, e, które się tutaj znajduje. Czyli jeżeli gracz miałby dołożyć tutaj płytkę w tym miejscu, no to dokłada ją w tym, ten rząd, ten pole omija, do tej, do tego, do tego pole nie możemy już dokładać w tym rzędzie płytki. E, mamy również taką kartę, która pozwoli nam zagrać płytkę do, do dowolnego aktywnego rzędu, patrząc oczywiście na, e, na e, wartość rosnącą, ale nie musimy już zwracać na najmniejszą różnicę. Jak widzicie, więc tutaj mamy dodatkowe akcje, więcej się tutaj dzieje. Jak zauważyliście zapewne, gra się skończy w momencie, gdy któryś z graczy nie będzie miał już płytek za zasłonką. I w tym wypadku, w tej rozgrywce może się zdarzyć, że któryś z graczy będzie posiadał jakieś dodatkowe płytki. Tak jak mówiłem, kiedy dobieramy jakąś tutaj płytkę, tych płytek gracz będzie miał więcej. I dopiero wtedy gracz dostaje ujemne punkty na koniec rozgrywki. I tak jak w wypadku standardowej rozgrywki, gracz, który jest najdalej na torze, wygrywa grę. Ok, moi drodzy, gra szósta bierze, gra planszowa. Warto tutaj zwrócić uwagę, że to jest gra planszowa. Naprawdę jest grą udaną. E, bardzo dobrze wykonana. E, tutaj nie mam jakiegokolwiek zastrzeżeń, jeśli chodzi o wydawnictwo G trzy. Tutaj zawsze to wydawnictwo stawiało na jakość, więc tutaj nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń, więc nie bójcie się o to. Zasady również nie są jakieś skomplikowane. Oczywiście osoby, które mają problemy z rachunkami, bardziej z tym odejmowaniem i robieniem różnic, no to mogą mieć tu troszeczkę problemy, bo tutaj trzeba odejmować i kłaść te płytki zgodnie z zasadami, ale tak poza tym zasady są bardzo, bardzo prościutkie i myślę, że łatwo, łatwo kogoś wciągnąć w zasady. Jeżeli miałbym porównywać to do gry karciana a planszowa, no to powiem Wam, że tutaj autor dzięki temu, że ma planszę, mógł troszeczkę nieźle pokombinować. Mając planszę, ma gracz, autor mógł troszeczkę tutaj pozmieniać zasady, pozmieniać ilości rzędów, dodać dodatkowe akcje i to jest bardzo fajne. Jeżeli chcemy zagrać w łatwy wariant, ten podstawowy, nie ma problemu, śmiało możecie zagrać. Autor to nam oferuje, ale jeżeli chcecie zagrać bardziej zaawansowano, mieć troszeczkę większe pole, pole manewru, troszeczkę mieć większą decyzyjność, zaskakiwać innych graczy, zagrywając karty akcji, to jest bardzo ciekawe, umiejętnie kładąc płytki na planszę, dzięki temu aktywu-, aktywując konkretną akcję, to jest bardzo, bardzo fajne w tej grze. Dzięki właśnie tej planszy autor mógł nieźle tutaj sobie pozwolić i urozmaicić, dać większych rumieńców tej, tej grze karcianej, która moim zdaniem też była bardzo ciekawa, bardzo popularna, bardzo lubiana przez yy, wielu graczy. Ale tutaj gra planszowa moim zdaniem jest jeszcze, jeszcze lepsza. Więc jeżeli zagracie w ten wariant zaawansowany ze wszystkimi rzeczami, czyli z kartami akcji, kartami szczęścia, z tymi dodatkowymi polami, które znajdują się na, w tym wariancie zaawansowanym, na pewno nie będziecie chcieli wracać do tej wersji podstawowej. Wtedy jest dużo fajniej, dużo lepiej, możemy nieźle pokombinować, pozaskakiwać innych graczy, więc naprawdę jest przyjemnie. Oczywiście nie wszystkim może ta gra podejść pod e, gusta, bo jest dosyć losowa. Tak naprawdę musimy się e, tutaj jednak zgodzić z tym, że jest to gra bardzo losowa. E, Musimy, dostajemy płytki, jeżeli gra, nie gramy w pełnym składzie, nie ma, nie używamy wszystkich płytek, więc nie wiadomo, jakie te płytki przyjdą. Chcemy coś tam niby zaplanować, zagrywając płytkę, ale mm, inni gracze zagrają niższe numery, wyłożą, my zbierzemy, więc no tutaj to trzeba wziąć pod uwagę, tak? Ale mówię, jeżeli gramy w tym wariancie zaawansowanym, korzystamy z tych kart akcji, no to wtedy ta losowość się zmniejsza i możemy troszeczkę pokombinować, pozaskakiwać graczy i wtedy ten poziom losowości się niweluje. Także na, mi osobiście gra przypadła do gustu, gra szósta bierze, gra planszowa, naprawdę bardzo ciekawy tytuł, warty uwagi, więc jeżeli lubiliście grę karcianą, warto przyjrzeć się grze planszowej. Także na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejne materiały, na kolejne recenzje. Zapraszam również Was do subskrypcji kanału, kliknięcie w dzwoneczek. No i oczywiście do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!